Dzień doberek. Jakoś po szóstej. Dzisiaj sobota. Lecimy w kierunku Władka. Ja, Punca. Jeszcze będzie Kuba. Hyrozaur chyba też tam będzie na rejonie. Do zobaczyska dziś w trasie. Albo już na plaży. Śniadanie na pokładzie. Kierunek Władysławowo. My żeśmy dojechaliśmy z Puncą na pokładzie.
Jakoś się udało.
I będziemy produkować film z wykopek. O, czy będzie miejsce?
Będzie tam dalej jest.
Będzie produkcja filmu z wykopek dzisiaj. Ceny, wszystko w górę poszło. Wszystko kosztuje, kasety, V H S-y i te inne wideła. Tu stajemy.
Tu?
Zaraz się widzimy. Albo tu.
Dobra, tutaj stanę. O.
Dobra. Jesteśmy na plaży. Będzie kopanko. Fajnie tu. Ciepło, nie wieje. Nie pada. Są kamienie. Pierwszy sygnał to chce być dziesięć groszy. Za kamienie. Chyba. Mam dziesięć groszy, Tomciu. Pierwszy sygnał. Czyli przy inflacji to jest jeden grosz teraz, nie?
No.
Czyli jakby jeden grosz. Co to to jest? Zobacz, Punca. Takie coś? Kotlet. Pójdzie na złom. Dwa, dwa kilo. Pyk, na brzeg. Sygnał dwanaście i tu wychodzi jeszcze stare pięćdziesiąt, czyli dwadzieścia pięć groszy po inflacji. I grosiaki jakieś wychodzą. O. To też jakaś żelazna moneta będzie. Pieniądz żelazny jakiś. A jaki? Nie, tak, dwa grosze. Czyli to już w ogóle nic nie jest warte. Minus półtorej grosza. O, niech tak będzie. Ale fajny, nie? O, ale zobacz, jak to biło, nie? Ci powiem, że sto groszy to jest nowy pieniądz, nie?
O kur...
Tragedia, nie?
siedemnaście, osiemnaście, ze żelaz.
Żelaz. I weź teraz coś.
On się już rozwarstwia, widzę, o.
No badziew. Już się odkleja już.
No. I weź takie teraz fanty, spróbuj wykopać, nie?
Masakra. Gorzej jak kapsel, nie?
No.
Punca mówi, że mu się ciepło zrobiło. To mi się teraz ciepło zrobiło.
Ja mam zawsze takie dziwne strzały.
O człowieku.
Widzisz takie coś w sicie, nie?
Ale Grek i Czarna nam sztabki złota życzyli. To wygląda jak sztabka. I jaka jazda.
Trochę, no.
Mistrz. Patrzcie to.
I ci tak z piasku wystaje, nie?
<laughs>
Myślisz, że grałeś życie.
A pokaż iPhone'a sobie wyjmę jeszcze.
Uważaj, bo klapka się rusza.
Taki był fajny. Amerykański.
Muszę zobaczyć na tym, czy ktoś, czy ktoś nie szuka na tym.
Ale. Bo tu jakieś dane, dane mogą być, nie?
Znaleziono, zgubiono tam Władysławowo, nie?
Ale brzydko się zachował ten telefon. Za długo leżał.
No przez baterię, no.
Za długo leżał. Ale jazda.
Czekajcie, może się zapali.
Ale sztabka złota była, to już... A biło pewnie co?
Oho, grubo.
Ho, ho. Czysty, stabilny sygnał we wodzie. Widzicie, pięćdziesiąt groszy czy ziko? No to jest pytanie. Czy nic? Czy zawleczka? Pieniądz. sto groszy! Ziko! Czyste ziko. Stałe piętnaście, jeden grosz, pięć złotych. Czy coś kopnie? O, ho, ho. Punca! pięćset groszy. Fu, ho, wywalczone. To jest prawdziwa moneta z tamtych lat. Bije pięć ziko! Mega. trzynaście. Chyba sto groszy będzie. Albo pięćdziesiąt. Widzicie? Podkarpackiej bestii już jest. Jest czy nie? Chyba nie. Nie, no dziobnięty. Jest, ziko. No, zostaje tu. Tada! trzynaście dwanaście. Będzie sto groszy. Muszę puncę zawołać na tą parcelę. I chyba już jest. Ho, ho, ho. Złotówka za złotówką. Sypie. Punca! Come on tutaj! Po amerykańsku go zawołałem. O!
Tu jest sygnał taki sam. Ale ten jest głęboki. dziesięć groszy leży na pewno. Ale co jeszcze? Tego nie wiedzą najstarsi Indianie. To się dowiedzą. Tak? Jest ziko. <laughs> Patrzcie to. Ganz neue. Bo mam chyba osiem złotych w dwie minuty. Jestem już na granicy woderów. I złotówa. Chyba będzie na bogatości dwa ziko. Czysty, ładny sygnał. Albo coś jeszcze. Ładnie bije. No. Musi to być dwa ziko. Nie ma bata. Jest gdzieś tu. Jest tu. Tak, a jest. O, jest. Dwójeczka, cac. Tada. Wszystko zachlapane. Polmos chyba, ale wyje. Chyba, że nie polmos. Jest coś idzie. Wysokie dwadzieścia jeden. Pieniądz. O, dwadzieścia centusi. Tada. Siema, siema, byku. Turysta. No, patrzcie jak idzie.
Dzień dobry.
Kubuś przyjechał sobie. Ludzie, ludzie piszą, że nie ma słońca w całej Polsce, a ty tutaj w laczkach.
Jeszcze śniadanie się za darmo.
Możesz dać Sebkowi kawałek. Ona z jednej mańki jest brzydka, bo to jest taka dziwna ryba. Nie wiem, jak ona się nazywa. Flądra chyba.
No, no w sam raz.
O.
Trochę nadjedzona, ale to tam jeszcze zostało.
No. To wiesz, ale to jest najświeższa ryba we Władku, jaką możesz dostać. Stówę za jedną porcję. Unca Ziko. Tada. Kuba poszedł na śniadanie.
No ja nie wiem, jak ty to robisz.
Ale co chwilę złotówy same, wiesz? Czas się zawijać. Przyjdzie zastępstwo za chwilę, nie? Będą kopać. Sebek i Kuba. A my lecimy na haciendę.
Tomek na tle morza. Kto chce zdjęcie z Tomkiem? Mega. Ja mam swoje wyjęte i Tomcio, Tomcio mówi, że się wstydzi.
Bo ja się wstydzę. Ja poszedłem na grube fanty.
Na iPhony się rzucił, nie na jakieś tam popierdółki.
Tylko spóźniłem się parę miesięcy, żeby go wyłowić.
Sztaba. Ziko. Sztaba złota, nie?
No to mi zrobiło, nie?
Kiszczaki. Dobra, to jedziemy. Czyli lecimy od twojego.
No.
sto gram ołowiu.
Tylko nie oszukuj.
Nie oszukam. pięćdziesiąt złoty, złoty dwadzieścia, złoty czterdzieści, P R L-ki, iPhone.
Wszystko twoje. iPhone za ile?
iPhone, no nie wiem, złoto w nim jest. Zależy.
Złoto w nim jest.
Tak jest.
Do wyjęcia.
Ale nie ma zgody miasta,
Także,
No.
właśnie.
także mamy tutaj dwadzieścia centów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, jakie czternaście ziko. I tak to wygląda, pozdrawiamy.
Dobra, idę złoto. Ten flamik by wiedział, jak złoto wykopać, nie? Z tego.
Flaming jest mistrz. Pozdrawiamy flamingu. Hejka.
<laughs> Znowu, ja nie mogę.
Punca jest mistrz. Na chodniku. Rzymek, to jest złoty Rzymek, panie.
No.
Ale,
<laughs> Szkoda, że aluminiowy.
ale co to się tak świeci, panie?
Ale tak patrzę, co tu jest grane, nie?
Mistrz.
<laughs>
Lecim. Pozdro.
Pozdro.
Mamy jeszcze międzylądowanie
Nie pod Kentucky Fucking Chicken.
i będziemy testować wykrywacz Roberta. Dowiecie się o tym wszyscy później. I jeszcze zdjęcia wleciały od Roberta. Będziemy testować jemu wykrywacz.
To po kolei, po, po kolei polecimy, o.
Po kolei polecimy.
Tutaj klęczysz do fantów.
Tak.
<laughs>
<laughs> Do fantu. Tutaj coś gdzieś coś
Tutaj to, no, zamurowało cię, nie? A straciłeś kolory.
zatkało.
Wiecie, złoto, nie złoto.
Tam z tyłu, tam z tyłu widać półwysep na moje oko.
Bomba. <laughs> A to bomba wtedy, no.
Tak.
A tutaj sobie ten. Próbowałeś dźwignię robić.
Przeciwwagę.
No.
Jeszcze drewniany trzonek, to były czasy, nie?
No, kurczę.
Jeszcze się nie powodziło, tak jak teraz karbony.
Polska jeszcze nie była wtedy murowana. Dalej, tutaj Odyniec.
Odyniec.
Jeszcze jak był fit.
To z dwa lata temu było.
<laughs> Mniej ćwiczył, no.
Gdzieś kiedyś nam zrobili zdjęcie i mamy. Niezła jazda.
Już podglądają was, robią zdjęcia z ukrycie, nie?
Tak.
No, tu badanie wzroku na bliską odległość.
Następna fota. Czapet cygareta.
Nie, to teraz mamy majlabówki.
Tak jest. I tutaj zawody.
No, o, ryją, ryją, o, i potem nic nie można znaleźć już, no.
Dokładnie. Ale fajna, fajna niespodzianka.
<laughs>
Także z Robertem się spotkamy jak najszybciej. Jest tutaj z Pacyfiku. Także lecimy.